Hejka dziewczyny, mam nadzieję, że dzisiaj kot będzie już cicho spał. Dobra, dzisiaj chciałam zrobić filmik na temat, czy mężczyźnie zależy na tobie. O, mój kot coś się już ruszył. Znowu zazdrość, ale nie, dobra. Czy mężczyźnie zależy na tobie? Zobaczymy, co tu karty pokażą. Czy mężczyźnie zależy na tobie? Poczekajcie chwilkę, sorki. Muszę coś zrobić. Dobra, jestem. Jestem, jestem. Czy mężczyźnie zależy na tobie? Mężczyźnie. Jezus, ale... <laughs> Ale władczy facet. Władczy. Silny. Mocna postać. Nieznosząca sprzeciwu. W tym momencie nie nazwałabym go nawet, nie, nie nazwałabym go tyranem, ale jest mężczyzną, który on włada, on rządzi, on kontroluje i to ten pan mało działa. <laughs> Mm, raczej tutaj działania oczekuje od kobiety, ale można go, u, można go trochę urobić. <laughs> Już mówię jak. Ym, można go urobić kusząc go. Kusząc go um, swoją osobą i potem go ograniczać. Czyli takie, wiecie, podchody. Zbliżanie, oddalanie. Tutaj to mocno na niego wpłynie, bardzo mocno. Ten mężczyzna uwielbia, jak kobieta... Jezu, sorry, bo ja mam katar. Alergię oczywiście. Ten mężczyzna uwielbia, jak kobieta go kusi, jak kobieta go uwodzi. No on to lubi. On to po prostu um, siedzi, myśli i wchłania tą energię e, piękna kobiety, e, piękna jej aparycji, jej intelektu. Mm, czyli tutaj dziewczyny musicie mm, okazać się troszkę sprytniejszy od tego mężczyzny i rozpocząć uwodzenie i potem oddalenie. I tak sobie będziecie uwodzić, oddalać się i Hmm, bo to jest tak, ten mężczyzna, te, tego mężczyznę bardzo przyciągacie, ale on podejmie tylko wtedy działanie, jak faktycznie stwierdzi, że ta kobieta się stara. Hmm. Jeżeli nie będzie starania ze strony kobiet, tylko on będzie musiał wykazywać jakieś działania, no to się wycofa. Wycofa się na czas jakiegoś przemyślenia. Czyli może być tak, słuchajcie, jeżeli któraś z kobiet po prostu nie chce uwodzić, nie chce mu nadskakiwać panu i władcy i postanowi po prostu nie, to nie. To dopiero czas pół roku jego takiego myślenia, zastanawiania się, czy ruszyć w waszym kierunku, czy tą samotność porzucić, bo tu jest też pokazana samotność e, mężczyzny, ale on nie jest samotny jako samotny, on po prostu lubi swoje kontemplacje. E, Może mieć jeszcze przy jego tutaj władczej postawie i takiej sile, on może mieć problemy męskie, o tak powiem w skrócie. E, I nie chce tego ujawniać. Po prostu albo ma problemy, te problemy, o, te problemy tak jakby one zatrzymują go w działaniu. Żeby zrobić jakiś krok, on żeby zrobił. On czeka tak jakby właśnie na was, że tak się nasyci i coś tam się mu pozmienia. O, tak powiem. Bo było pytanie, czy jemu zależy. Jemu zależy. Jemu zależy, ale są tu pewne ograniczenia. Niektórzy, niektóre z Was mogą dotknąć tego, że mężczyzna jest w jakiejś relacji i to go też w jakiś sposób ogranicza, że ktoś po prostu jego kontroluje w jakiś sposób i on nie może się uwolnić albo po prostu nie może na luzie, o nie, nie może się zrelaksować i to może być powodem tego, o czym mówiłam. Tutaj też jest coś takiego pokazane. Dobra, dalej patrzymy, czy mężczyźnie zależy na tobie. Bardzo, bardzo.
Hmm. No chłopcze, niedźwiedziu nasz, <laughs> podejmij. O, i znowu jest ta karta tej siły, tej takiej władzy. Ja jestem panem i władcą, to do mnie się puka, stuka i, i to ja tutaj będę mówił, jak będzie dalej, co będzie dalej. Ja nie ruszę tyłka z tego mojego fotela, bo, mm, bo przecież to ja jestem królem, <laughs> w cudzysłowie. Mm, wiecie co, tu jest coś takiego, to jak Wam powiedziałam, więc tu jest decyzja mężczyzny. On nie potrafi podjąć tej decyzji, ale jemu zależy, bo jemu zależy, tylko tu jest, tu jest takie boksowanie się wewnętrzne z samym sobą. Hmm, czy... I tu są lęki jeszcze, lęki, obawy. No i mówiłam, że tam są jeszcze blokady, czyli może być w relacji, to, to już wszystko powiedziałam, tego nie będę powtarzała. Jemu bardzo zależy, tu jest po prostu on. Ja myślę, że w niektórych przypadkach dojdzie do spotkania do trzech dni. Będzie bliskość, będzie czułość, będzie, będą pocałunki, będzie bardzo romantyczne spotkanie i I ten moment e, powinniście wziąć, wziąć jako coś e, takiego, że jemu po prostu zaczęło zależeć, że ten impuls wcześniej, który wywołałyście w nim, zamieni się po prostu w zaangażowanie i to jest mocne zaangażowanie. Uwaga na ciążę, dziewczęta, no bo tu jest silna, e, silna ta, jak to się mówi? Mm. No dobra, zapomniałam, jak to się mówi, ale wiecie, o co chodzi. Tutaj po prostu, o, jest, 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 mam, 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 e, płodność jest taka silna u Was, więc y, uwaga, bo no, <laughs> no bo wiadomo, co tu może powstać fajnego, więc uważajcie. E, mężczyzna, jak, ja myślę, że on, mm, bo on, zobacz, dobra, zobaczę, dołożę kartę, czy on podejmie tą decyzję. Czy podejmie? No, boi się. Boi się jakieś przejścia, tutaj są jakieś ograniczenia, tak powiedziałam, no duże są ograniczenia. Tu mogą być też ograniczenia finansowe i tam się musi, um, on się musi dogadać, Jeżeli są jakieś sytuacje właśnie, że facet jest z relacji, to są jakieś e, ograniczenia finansowe, ale też może go odciągać po prostu e, jakiś problem finansowy i tutaj jakby e, nie może się tak całkowicie oddać e, Wam, ale tu widać, że będzie progres, jest niesamowity progres tego, e, odczujecie, że mu zależy i to będzie szło w kierunku stabilizacji. Nawet myślę, że tutaj może wiele osób planować już jakąś wspólną przyszłość.